9 października obchodziliśmy Światowy Dzień Poczty i Znaczka Pocztowego oraz Międzynarodowy Dzień Pisania Listów. Z okazji tych świąt dzieci ze świetlicy Szkoły Podstawowej nr 3 w Policach poznawały pracę pocztowców. Przez kilka dni dzieci ze świetlicy Polickiej Trójki poznawały pracę listonoszy i drogę paczki i listu od nadawcy do adresata. 16 października odbyło się zakończenie akcji.
Dzieci bardzo zaangażowały się w zorganizowaną akcję, włożyły mnóstwo pracy w pisanie listów, w ich ozdabianie, w tworzenie kopert i cieszymy się, że sprawiło im to taką przyjemność.
W dzisiejszych czasach pisanie listów staje się coraz rzadszą umiejętnością. Ta rozwijająca forma komunikowania się kiedyś wywoływała wiele emocji. Stąd powstał pomysł Poczty Trójki. Od 6 do 13 października dzieci wrzucały listy do specjalnej czerwonej skrzynki.
Wiem, co to jest list, bo moja babcia była listonoszką. I list to jest koperta ze znaczkiem i z napisami. I list to jest wypowiedź pisemna do kogoś innego.
Napisałam list do mojej nauczycielki i do mojej koleżanki i kolegi.
Ta forma zabawy poprzez naukę była interesującą odmianą dla dzieci uczęszczających do szkolnej świetlicy.
Wiem o listach, że pisze się w nich miłe słowa, wysyła się je na pewno i list to też taki, po prostu to jest taka kartka, w której się pisze życzenia albo wysyła się zdjęcie i różne inne rzeczy.
Pisałam list do mojej koleżanki Martyny, do mojej koleżanki Łucji, do mojej koleżanki Neli i Sandry.
16 października po kwarantannie korespondencja została wyjęta ze skrzynki, posegregowana i przekazana adresatom przez świetlicowego listonosza.
Celem naszej akcji Poczta Trójki było nie tylko rozwijanie umiejętności intelektualnych i manualnych dzieci, ale również sprawienie radości, czyli prezentu drugiej osobie.
Dla dzieci pisanie i wysyłanie listów było interesującym doświadczeniem. Młodzi pisarze wyrażali w ten sposób swoje uczucia i emocje. Te wyjątkowe przesyłki otrzymywały wyjątkowe osoby.